Rozpoczynanie rundy, runda się rozpoczyna.
O, i panowie,
Dobrze.
Wóz i wjeżdżamy na punkt. Na A.
no, idziemy centralnie pod ich.
Gdzie my jesteśmy?
Ja biegnę
Tutaj jesteśmy. Dobra, który bierzemy wóz? Ten najbardziej tu najbliżej? Dobra.
po prawo, ja kieruję.
1, 0. No kurwa.
Czemu nie? Nie jestem tu. O.
Dobrze.
Panie Blizzardzie.
Aha, Talib se wszedł do swojego, to...
Jestem.
Kurwa, cwelu!
Mamy czołg, jest, mam tego, mam granatnik.
Nie. Jeszcze ja mam jakieś kurwa chorwackie rapy puszczone, nie wiem, co się dzieje.
Czyli za Talib jedzie? Nie, ty za mi jedziesz, co ja gadam. No.
Jedzie, trójca zniszczenia.
Znowu mi się pojebało z tamtym.
Dobra, wysiadać, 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 bo tutaj nie wjedą szybko.
Siadamy, wysiadamy. Tędy, tędy, tędy.
Wiem, że tu są. Już nie, jednego mniej.
Granat rzucam.
Mniej.
Rzuciłem granat.
Trafiłem jakiegoś gnoja.
Nie ma, jest tu.
Jest tu jeden. Zabiłem jednego. Chyba już nikogo nie ma. Zabiłem.
Podam bomba.
Dobra, no to wszystkich zabiliśmy. Dobra. Udało nam się, ale ładnie to zrobiliśmy. Podobało mi się. Nawet ja kogoś kurwa zabiłem.
Mołotow.
Idą, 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 idą od frontu.
Siadać.
Nie, po chuj.
Siadaj, siadaj.
A wsiądę.
To jest kobieta. Zabiłem kobietę.
Nie, nie, nie wiedzie.
Wysiadać, wysiadać, wysiadać! Oni tu są.
Dobra, budulcować. Mam technika, szybciej budulcuję.
Jest snajper, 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 uważajcie, głowy nisko.
Faktycznie. Macie ammo.
Nie można tylko tego gówna innego zbudować. Wkurza mnie to.
Jest tam, celuje prosto w nas.
A tu się pali.
Przyjechał. Dobrze.
Taktyka whack and fuck.
Można budować wieżę.
Nie, nie raczej.
Moment.
Siedzimy na A.
Bo ja tutaj, wie pan.
Śruby kręcimy z Miłoszem.
No. Przykręciłeś tą śrubkę od tego TVP?
Tak.
Nie ma chyba.
Tu jest jedno japońskie.
Aha, bo
Nawet na wolności.
To wierzące.
ludzi tam.
Aha, ich jest 4, a nas 8. Bardzo ładnie drużyna to, znaczy gra to dobrała. To dlatego jak ich zabiliśmy, to już więcej nikogo nie było.
Trochę się nie dziwię.
Tam sam.
No też.
Trafiłem pojazd wroga. Znowu trafiłem pojazd wroga.
Mhm.
Dobra, uwaga, zmieniamy na broń strzelbę.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Jezu!
Ażem wyrwał w szczenę.
Zabiłem go. Ale zabiłem go. Wjechał tu, ale za ten. Kogo zabił ten samochodem?
O nie.
CB.
Jak on tak mógł? Nie można cię podnieść pewnie.
Nie, ale mam fajny pomysł.
Nie, samochodem.
Męczny silnik. W czym ci pomagać?
Jezu, jest ich tu dużo.
Uważaj! Czekaj, czekaj.
A!
Pojawia się ich więcej, jak na wojnie.
Cały team tu przyszedł.
Kurwa. A może? O, nie widzieli, bo strzelali na oślep. Kurwa, nie zwróciłem na niego uwagi. Tu jest przy mnie. Tu, gdzie leżę, jest gościu. O, zabiliście go, dobra.
Tutaj?
Not any fucking more.
O, Markom, dzięki za podleczenie. Gdzie jesteś?
Łapeczkę. Którym życiem?
No dobra. O, samochodu. Masz aptekę.
No przecież sam jestem medykiem, mogę się uleczyć.
Ale ja ci mogę też rzucić i możesz, nie musisz samemu się fatygować, żeby klikać. Ty chuju jebany. Masz kurwa grenta, wiem, że nie dosięgnę pewnie. Chociaż może. Tam jest gnój, widzę go, dostał.
Zabiję go!
Bardzo ładnie, ja mam go, ja go tylko trafiłem, ale to i tak dobrze.
Dostał heada! Finish power.
<clears throat> O dziwo jesteśmy blisko wygranej.
Ich dwóch zostało.
Jezu, ta trójka stojąca.
O Boże, tam jest czołg.
O, szajsen!
O kurwa.
Także też cała drużyna może być czołg, bo jest ich dwóch.
Mhm. Nie podnoś mnie.
No tak ten, ale...
A mam plan, na, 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 wykonam go sam, da, ra, ra, ra.
Co robimy, dowództwo?
E, ra, ra, ra. O jest.
Nie! A się zlękłem.
No chyba, że od razu jak się zrespię dostanę, kurwa. Felu.
A co? Ktoś tam siedzi?
W tym czołgu, kurwa, siedzi na strzela.
O ty glizdo, plizdo mała, ty pizdo.
To samochody. Ja go, kurwa, a w sumie ja go samemu zraszuję.
Potrzebne wsparcie, pilnie.
Mam pomysł.
Czy ty wziąłeś Kaliopę?
Tak, ktoś nawet je wziął chyba.
Ja?
To jedź nim. Wiesz, co to jest Kaliope, nie? Widzisz zresztą.
Mhm.
Tylko nie zużywaj tego, bo to nie wiem.
Wiem. Czekaj, na co to tam było dobre?
Na wszystko.
To jest Sherman, bad rakiety.
Ale on fajnie wygląda.
I chuj, i się zawiesimy.
Pani, zawiesimy. Pa, to jest cudo techniki.
Jeszcze dam im tam
Potrzebujemy wsparcia, pilnie prosimy o ostrzał artyleryjski.
O, mamy drugiego czołga. No właśnie, nie?
Gdzie jest ten czołg?
Sami.
Tam. Jest na górze? Na dole. Ja go gonię z dynamitem.
Tam jest?
Nie no, jest gdzieś jeszcze.
Nie ma. Kuźwa, my się tutaj tak panoszymy, kurwa, jakbyśmy byli u siebie. W sumie już prawie jesteśmy.
Mamy 3 czołgi.
Tak. Niszczę im pojazdy. I wjeżdża... O nie, dobra, tu nie ma spawna, dobra. Nie możemy tam już dalej iść. Tu jest.
Jest! Kurwa, naprawdę we mnie.
Trafiłem go. Kurwa, wyjebie się zaraz.
Strzelaj go. Tymi rakietami, te rakiety są dowalone.
Ej, faktycznie one rozpierdalają.
Zmarzył. To jest... Jestem twój debilu.
Szkoda, że uzupełnienie amunicji jest daleko.
No
Aha. Gdzie to jest jakaś pelotka? No go kurwa ściągnę z nieba. Nie ma tu żadnej peloty. A już go nie ma i tak.
<laughs>
może to jest camping, aczkolwiek.
Kemping? To lubię kemping.
Chodź, trzeba.
<laughs>
Chodź, rozkładamy kurwa. O Jezus Maryjny, strzelają!
Skąd strzelają?
Engage.
Tam.
Ty wredna suko.
Nie, nie, nie zdychaj, nie zdychaj, nie zdychaj, nie zdychaj. Salon.
Wygraliśmy.
Jej.
Za nami.
Czołg. Dobrze.
No i tak wygraliśmy. Jeszcze go ostrzelałem.
Już, go napierdalaj. Kurwa, jak duży.
<laughs> To było zajebiste.
Jeszcze ode mnie dostał kurwa.